Jako krytyk muzyczny muszę nadążać za trendami w naszej polskiej muzyce, dlatego dzisiaj e, zagłębiłem się e, w kotku, który pije mleko. Szczerze mówiąc, to nie wiem, skąd się bierze taka muzyka, ale no, jak sprawdziłem na Facebooku, wokalistka tego zespołu, czy czegokolwiek tam jest, ma ze mną wspólnych dwóch znajomych, więc zaczynam się powoli martwić o stan dzisiejszej młodzieży, ponieważ ta piosenka, jak wiecie, jest chujowa. Szczerze mówiąc, te wszystkie pseudometale, te dziewczyny, które udawają, że są emo, które mają za dużo w dupie, po prostu im się już poprzewracało tam do góry nogami. Udają, że są lesbijkami, przebierają się za chłopaków, to jest kurwa takie już do dupy, że ja pierdolę, no, no po prostu wyjebać w kosmos i niech fruwa dookoła. Sama piosenka jest według mnie słaba. Kwiatkowski nawet ma czasem lepszy. Czasem. Umówmy się, że czasem. Ogólnie cała jego twórczość to jest jedno wielkie gówno. No więc jeżeli tego jeszcze nie słuchaliście, to zapraszam do przesłuchania, jeżeli wam nie szkoda czasu. Nara.